O. No, jeszcze mam godzinę nagrywania, więc.
Po co ci to?
Co?
Tam na hucie był.
Ciekawe, ile on miał na tej szafie, kurczę, że aż tak
Zobacz, jeszcze możemy godzinę. To będzie materiał dla Krzyśka Leśniaka.
Co?
Będzie materiał.
Zmieniasz zawód?
Tak, dla Krzyśka Leśniaka fotografuję. Cała godzina jest.
Chyba żebym pojechał do zajezdni.
Nie.
Ja tylko byłem tutaj gdzieś po obiedzie.
Możesz tam stanąć jako gwiazda? No.